Ty, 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 ty. Reklama. Na sesję R P G zapraszam na kanał Termosa, a po grę wideo na G dwa A. Robimy pedeki?
Wow.
One są szybkie dość.
No, no.
Możemy zrobić pedeki, no.
Wow.
Yy, no to czekajcie.
Ja w ogóle chcę powiedzieć, że ja miałem zapisane z poprzedniego, rozwinąłem sobie śledztwo wtedy. Z, z finału.
Też miałam zapisane, ale chyba nic nie rozwijałam, bo już było późno i mam nadal napisane pięć wolnych pedeków.
To wspaniale, to teraz dobierzemy jeszcze następne i będzie każdy mógł siebie rozwinąć w pomiędzy yy, sesjami. Gdzie są te pedeki? Tu są pedeki.
Ja mam jakieś cztery.
Dobrze. To drodzy Państwo, odpowiadamy na pytania. Yy, ja szybko czytam pytania, a wy sobie sami odpowiadajcie, dobra? Yy, czy brałeś udział w sesji? Oczywiście tak, każdy dostaje jeden. Czy doszło do konfrontacji z Vaesen?
A to, to na końcu?
Ale to się zalicza Tove i Niklasowi. Yy, przyznam, że, że
Okej.
A ja?
też tobie może być, bo ty grasz cały czas na tego swojego, na ten swój cień i mi się to podoba, więc ty też, Liv, się konfrontowałaś. Ricardzie, ty miałeś moment przy kominku, ale na razie unikasz tematu. Masz, Sebastian, inaczej na to patrzysz, bo yy, nie chcę...
Okay. Czekaj, jak, jaki moment przy kominku?
Przy kominku.
No, jak patrzyłeś na obraz oraz dźgnąłeś niewidzialnym nożem powietrze.
Ale to nie jest vaesen.
A no tak, oczywiście.
To inne pytanie.
Tak, tak, tak.
Sekret.
Przepraszam, faktycznie. Dobra, czy zidentyfikowałeś nieznane ci vaesen?
No nie, bo wilkołaka na ostatni już braliśmy pedeki.
Chyba tak.
Ja nie, ja nie brałam z wilkołaka.
No to bęk.
Tak.
Prawda.
To już masz.
Nie.
Liv się obłowi. Czy twój mroczny sekret wpłynął na ciebie w jakiś spo- sposób? Przepraszam.
Tak.
Ty, Seba, pokazujesz dwa, czy...
Ja pokazuję, że wpłyną.
Tak. <laughs> Pokazujesz tak, się zastanawiam, czy chcesz dwa punkty?
To... Nie, to już drugi.
No ja się, ja się ciemności zaczęłam bać mocno, także to mi się wydaje, że będzie dość toczące, jakoś tam się starałam to grać.
No, aha, rozumiem, rozumiem. Tak.
Tyle, ile się uda.
Ach.
Ach, zapomniałem, ale w ostatnim opisie yy, faktograficznie to wniosę, a muszę to powiedzieć na początku następnej sesji, bo ten magiczny moment, który się tutaj zadział, ten dziwny taki seans i kiedy na samym końcu był ryk wilka z odległości, to ty, Tove, wiesz, że to z tych bagien.
Mhm.
Dobra, a na pytanie o mroczny sekret każdy z was po punkcie. Pięć. Czy ryzykowałaś, aby ochronić innych ludzi? Nope. Czy nauczyłaś się czegoś nowego? Co to było?
Ja się nauczyłem tego, żeby, że nie tylko szkiełko i oko, ale żeby zaakceptować te dziwne metody takie z parapsychologii, bo to, to było przełomowe dość dla postaci na końcu szczególnie.
Hmm? Aha. Super, kupuję to. Ktoś coś jeszcze?
Ja się, ja w sumie tak się zastanawiam, bo bardzo Liv zainteresowało to, co ten Pis powiedział o tym, że tak właściwie w każdym z nas jest coś, co możemy zbudzić, co jakby jest po części Vaesen.
Mhm.
Ja absolutnie nie będę tutaj jakby o tego P D K walczyć, ale to jest coś, co dla postaci Liv, która gdzieś tam dość blisko była przynajmniej kiedyś z Vaesen jako te, ten Resande, to jest coś, co ją na pewno zainteresowało.
Mhm. Mhm.
Jakaś taka wiedza.
Wiesz co, to podoba mi się kierunek, ale jeszcze chyba bez punktu.
No.
Natomiast myślę, że to jest fajny temat do eksploracji.
Dobra. Dobra. Mhm.
Czy rozbudowałeś coś w swojej siedzibie? Nie. A czy dokonała, dokonałeś czegoś niezwykłego?
Doktor dokonał, nie dał w mordę temu gościowi. Tylko go przeargumentował.
No nie, on
Dokładnie, zamiast kurde pięścią to gadaniem.
To jest...
nie, on się do mnie nie rzucał, ja leję tylko tych, co się rzucają.
On tylko nas okradł i torturował naszego
Ale
No właśnie.
kamerdynera.
Ale w momencie.
wydaje mi się, że wszyscy, wszyscy widzimy w tym coś niezwykłego, Niklasie, więc y, sądzę, że warto za to wziąć punkt.
Mhm.
<laughs> y, czy ktoś jeszcze?
To.
Nie wiem, czy ten cały seans w, w, sprowokowany tym elementarnym tele, talentem twoim, Rikard, nie jest czymś niezwykłym, ale nie wiem tego.
Dla mnie jest czymś niezwykłym. Ale nie wiem, czy aż tak.
No bo samo użycie tego talentu nie powinno przynosić punktu, co jest oczywiste.
Tak, ale metodyka.
Ale myślę, że sposób, w jaki to było zrobione, on był taki bardzo mistyczny, mimo tego, że detektyw jest, no właśnie, taki bardziej szkiełko i oko, to był bardzo, bardzo mistyczny i myślę, że to jest wyjątkowe.
No, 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 bo prawdę mówiąc, no i poniekąd to mnie też zainspirowało do tego, żeby pociągnąć kwestię
Ja bym dała.
To bierę i nie gadamy.
domu. Bierz.
Bierz, bierz.
Dobra. No to w takim wypadku mamy wszystkie pytania odpowiedziane. Kiedy zbierzesz pięć punktów, możesz rozwinąć którąś ze swoich statystyk. Jeśli macie więcej niż pięć, na przykład dziesięć, to możecie oczywiście dwie, ale zostawmy to na przerwę pomiędzy sesjami. Dobra?
A.
Czy jeśli Czy może jest jakaś informacja, z którą chcecie się podzielić, komentarz, wrażenie? Tak samo to jest pytanie do czatersów. Nie będziemy siedzieć długo, zaraz lecimy.
Prosimy o pytania. Ja chcę się podzielić tym, że w moim ostatnim użyciu tego tory mentalnej w całym tym seansie ja na poziomie gracza trochę wiedziałem, że tam niekoniecznie jest odpowiedź tego śledztwa, ale y, ta córka, matka i to, że była Liv i Tove, to i
Ja widziałam, że trochę kombinowałeś.
No tak, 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 tutaj kombinujesz.
ja chciałem, chciałem w to zagrać, w te nasze sekrety, a trochę, trochę, trochę odbiłem od śledztwa w ten sposób.
Mhm.
Ryzykowne takie zagranie, no bo tak czułem, że tam niekoniecznie będzie odpowiedź w tym, nie? Ja się najpierw zastanawiałem nad użyciem tego talentu, żeby poszukać, gdzie ten wilkołak może być, działać, gdzie by się chował, tak wejść w taką myśl, ale uznałem, nie, zagrajmy takie coś fajnego, coś, co bardziej te postaci nasze dotknie.
Mhm. No, mi się bardzo spodobało to, bo jakby przydało mi ten pomysł, w jaki sposób wepchnąć tutaj jeszcze ten wątek, który tam sobie gdzieś drzemie.
Mm.
Prawda, teraz macie dużo wątków naraz, ale...
Mnie się strasznie podobało właśnie skonfrontowanie tej um, takiej jakby po, po, pogodnej i pomocnej Liv z tym złolem, który, no dobra, że przyszedł kurczę po pomoc, ale, ale jednak wilanem jest, no napadł kurde nas i był w ogóle non stop.
Super. Wiesz, tak. Ale w tym momencie, kiedy ja mam gdzieś tam za plecami cały, cały czas innego wilana, to już taki ludzki wilan, to tak miałam wrażenie, przyszedł mi tak, no dobra, no to wchodź.
Tak. Miałaś nóż do masła, więc co ci może się stać?
<laughs> Wiesz, tak, tak. Z tyłu gdzieś tam coś gorszego się czai.
No ale rozmowa była mega.
Ja w sumie, ja w sumie żałowałam, że zrobiłam ten rzut, ale to, co powiedziałeś pod koniec, że ten głos z ekscytacją i trochę z, z strachem takim, jeżeli Liv to faktycznie wyczuła, że jest coś, czego on się może bać, to no jest jakaś może nadzieja w tym wszystkim. Także na początku trochę żałowałam, że udał mi się ten test, bo uznałam, że to byłby dobry moment, żeby wygadać się z tym sekretem, ale skoro jest, skoro jest coś, co go przestrasza, to no,
Mhm.
A ja się właśnie chciałam wygadać, więc ja się cieszę, że po prostu ten nie
zobaczymy, co będzie. Mm.
Mhm.
wyszedł, bo czasami pozwólmy kościom.
No tak, mam, mam nadzieję, że to nie jest jakieś takie nadużycie yy, z tym czarem yy, oraz też jakby była opcja obronienia się przed tym, nawet, nie wiem, ewentualnie forsując rzut, no nie?
No tak. Mm.
No.
Już chyba kiedyś robiliśmy taki test, że właśnie i do nas jakiś czar miał działać, jeżeli nam się tam właśnie udał test, coś było.
W ogóle to jest, to jest super świetne, bo teraz na koniec tej przygody dostajemy punkt rozwoju dla siedziby. Bo tam jest pytanie, czy, by, czy byliście wystawieni na działanie czarów.
I teraz rozwijamy siedzibę, która jest mroczna.
O.
No.
No ale to rozwijanie, rozwijanie siedziby będzie tak troszeczkę później chyba, bo następna sesja to będzie jednak jeszcze sesja
I robimy więzienie. No
Tak, nadal.
śledcza,
Mhm.
tak, tak.
albo trochę tego, trochę tego, zobaczymy.
Ale te pytania są z całej przygody, więc trzeba zapamiętać też.
A no tak, tak. Mhm, mhm.
No.
Ten element.
Hmm.
No dobrze, słuchajcie, na czacie nie mamy pytań. Jest późno, więc nie ma co. Yy, mi bardzo przyjemnie wrócić do tego klimatu, <laughs> prawdę mówiąc. Nie sądziłem, że tak tęsknię za Uppsalą w tysiąc dwudziestym drugim <laughs> czy kiedyś. Udało mi się nawet, będąc na fali epopei, wrzucić tutaj Konrada Wallenroda, <laughs> naginając czasoprzestrzeń trochę. <laughs> No ale dobrze, to w przyszłym tygodniu widzimy się już w piątek, bo to raczej będzie taki nasz dzień yy, do grania, piątkowy. Yy, o dwudziestej. Mamy nadzieję, że wpadniecie na czacie. Yy, no, że wy wpadniecie, to też mam dużą nadzieję. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Hejo!
Cześć.
Pa, pa.